Siema. Dzisiaj eksperyment. Robię omleta z jabłuszkiem. Wymyśliłem go pięć minut temu, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Później, jak już będzie zrobiony, to wrzucę składniki makro na ekran i kompletuję ekwipunek. Czyli tak jak mi ktoś powiedział, żeby supli nie pić do kawy, widać? Nie widać, ale tu są suple. Omega trzy, D trzy, yy, cynk, magnez yy, i żelazo. Kawka do popicia, zaraz będzie do tego giganciora. A tak to kompletuję ekwipunek, czyli standardowa owsianka do roboty, standardowy boksik do roboty i wleci jeszcze monsterek. No i co? To samo, co dzień w dzień, czyli owsianka i boksik. Pójście na łatwiznę, ale to jest taka oszczędność czasu, plus smakuje mi to, więc chuj. No. Uwaga, nawet wyszedł. Taki gigantus. No. No to będzie serek z serkiem wiejskim i boróweczki. Składam tego giganta. Ty, no powiem ci, jestem w szoku, że opadł teraz trochę. Ale że się udało go obrócić. Myślałem, że będę jajec jajecznicę na słodko. No i tak to się prezentuje końcowo. On jest taki ciemny, nie że jest spalony, tylko jest na budyniu czekoladowym. Dlatego taki ciemny, obiecuję. To nie tak. Nie, serio jest na budyniu czekoladowym. Kawka do popicia. Wrzucam składniki całości, makro całości na ekran. Yy... A co, banalnie proste. Wszystko do jednej michy i tyle. I na patelnię.
Eh, sí, sí, sí. Eh, bebe, sí, sí.
Dobry omlet, co? Chciałbyś.
Nikt mnie nie rozumie, nie?
Chciałbyś?
Ta empanada zawiera targaną wołowinę, cebulę.
Chłopie, ja ci smaczków nie podjadam. A więc tak. Dzisiaj jest czwarty grudzień. Tak zaczynamy zaczynamy święta, vlogmasy. I z racji na pierwszy vlogmas jest dzisiaj, no, odcinek specjalny. Można powiedzieć special. Special. Bo... Ha, no co za kurwa dzida. Bo robimy push! Dopierdolimy takie hantelki na płaskiej, później O H P, później coś tam jeszcze. Jezus, już się nie mogę doczekać. Ła. A tak poważnie to nie, tak, dzisiaj push. Także jest fajnie. Jadę do roboty i w sumie nie wiem, chyba już nie mam nic do powiedzenia. Dzisiaj zapowiada się luźniejszy dzień. Znaczy luźniejszy. Luźniejszy, jeżeli chodzi o chodzenie w pracy. Bo dzisiaj mam yy, głównie papierologię do roboty w pracy.
A po wczorajszym dniu dobrze mi to zrobi, bo po wczorajszym dniu yy, miałem chyba dziewiętnaście i pół tysiąca kroków po pracy, także yy, całkiem ciekawy dzień był. I tyle. Także dzisiaj to troszkę unormujemy, troszkę nóżki odpoczną. Jezus, jak ja głupoty gadam, to jest szok. Siema! Jestem po pracy, także podróż na siłownię. Teraz można zacząć e, tą przyjemność, przyjemniejszą część dnia, czyli trening push. Mhm. Zaczynamy trening push od hantli na płaskiej. Zobaczymy, jak to pójdzie. Ostatnio ciężary i siła była zaskakująco dobra, ale od kilku dni czuję jakiś dyskomfort w nadgarstkach. To taki nieprzyjemny, takie uczucie, jakby coś chciało tam przeskoczyć, a nie mogło przeskoczyć. Myślę, że każdy z nas zna to uczucie. Także zobaczymy. W razie co nie będę szarżował, ale w planie mam y, dziesięć powtórzeń, trzy serie. Tydzień temu poszło czterdzieści pięć na osiem w trzech seriach. Ale spróbujemy dzisiaj zrobić czterdzieści dwa i pół na dziesięć w trzech seriach. Zobaczymy, jak siła. Ale wydaje mi się, że siłowo dzisiaj będzie ok. Zobaczymy, jak te nadgarstki puszczą. No a później inne fajne rzeczy, czyli skos, pła-, skos płaska, kurwa. Głupie to, skos na sztandze, O H P siedząc. Także naprawdę fajne, ciekawe rzeczy. Nie przygrałem owsianki, czyli przedtreningowego posiłku, bo jakoś z zamieszania zapomniałem. Ale to jest ta owsianka, którą nagrywałem rano, także wrzucę po prostu teraz makro na ekran i myślę, że też nic wielkiego się nie stanie. Zabieram telefon, bo trzeba ruszyć. Co to, to, tu? I widzimy się na treningu. Yo!
Tworzymy końcową wieczerzę, ostatnią. Jeszcze nie powiedziałem o jednej rzeczy w pracy. W pracy jeszcze zjadłem zupę dyniową, także wliczyłem ją jako dwieście kalorii. Także te dwieście kalorii będzie mniej na kolacyjkę. I myślę, że no może trochę nawet dwie, mniej niż te dwieście kalorii miała ta zupa, ale jednakowoż jako dwieście ją wliczę, bo nigdy pewności nie ma.
Co chciałem powiedzieć? A, wyjątkowo nie miska twarogowa, bo trochę pojechałem z proteinami rano na śniadanie. Także zamiast miski twarogowej wjeżdża owsianeczka z masłem orzechowym, z serkiem proteinowym, serkiem wiejskim i borówkami. I do tego kanapeczki. Żeby, no i chyba jeszcze wlecą, wlecą jakieś wafle, żeby dobić węglowodany, bo węglowodanów dzisiaj jest mało z racji na to śniadanie. A jutro jest trening nóg, także fajnie by było mieć dużo pary w nogach. Także trzeba nadrobić te węglowodany, a zwłaszcza, że jutro Bułgary. A Bułgary to jest yy, takie dosyć męczące, wymagające ćwiczenie. Także trzeba te węgle uzupełnić. Konstruuję to. Pokażę końcowy rozrachunek, makro, wszystkiego i tak dalej, i tak dalej. Jak już to będę konsumował. A w ogóle fajna paczucha mi przyszła. Proszę bardzo. Mm, cała stadnina. siedemdziesiąt dwie sztuki mi dzisiaj przyszły. To jest chyba ananas. Tego nie próbowałem jeszcze. Także będzie test. To jest ananas. No i co, na tysiąc subskrypcji wypijam całą zgrzewkę w jeden dzień. Nara. O, dwudziesta druga dobija. Nawet nie wiedziałem, że już tak późno. I końcowo tak, wchodzi ta owsianeczka. Mm, pięćdziesiąt gram wafli kukurydzianych od W K. Kanapeczki z almette z szynką, burakiem i keczupem. I woda do popicia. Dzisiaj aktywności, tak jak mówiłem, trochę mniej, ale i tak wleciało dwanaście tysięcy kroków, także, także o dziwo myślałem, że będzie mniej. I co? Coś więcej mam do powiedzenia? Chyba nie. Jutro też nagrywam trening nóg, żeby pokazać drugi trening nóg. A pierwszy nie wiem, czy pokazywałem. Chyba nie. Nie, nie pokazywałem. Ten pierwszy trening nóg jest ciekawy. Mam kickbacki i hip thrusty. Zakwasy powiem wam, że mam niesamowite. Nie wiedziałem, że mam tyle włókien mięśniowych w pośladach, a w-, czułem dosłownie wszystkie. Wrzucam końcowy rozrachunek i idę to zajadać. Nara.